W przyrodzie wiosna, a na niebie szaleją planety. Rankiem osiemnastego marca przed godziną piątą poszukajmy Księżyca nisko nad południowo-wschodnim horyzontem. Tuż obok księżycowego rogala ujrzymy kilka punktów świecących niemigotliwym, spokojnym światłem. To planety, aż trzy w jednym miejscu. Najjaśniejszy jest Jowisz, po jego prawej stronie o wiele słabszy, za to wyróżniający się czerwonawą barwą Mars, a nieco dalej po lewej odnajdziemy Saturna. Następnego ranka to właśnie do niego dołączy cieniejący sierp Księżyca, położony już znacznie niżej, więc trudno go będzie zobaczyć. Warunkiem powodzenia jest płaski widnokrąg w kierunku południowo-wschodnim oraz przejrzyste niebo. W następnych dniach srebrny glob opuści już zgromadzenie planet, ale kosmiczna kumulacja trwa w najlepsze. dwudziestego marca Mars mija Jowisza w kątowej odległości niewiele większej od wizualnych rozmiarów tarczy Księżyca na ziemskim niebie. Warto popatrzeć przez lornetkę lub teleskop, w polu widzenia którego oba obiekty zmieszczą się z łatwością. W styczniu dwa tysiące osiemnastego roku miałem sposobność utrwalić takie właśnie spotkanie na zdjęciu. Tym razem najlepszy czas na obserwację wypada w momencie nadejścia astronomicznej wiosny, dwudziestego marca o czwartej czterdzieści dziewięć. dwudziestego pierwszego Mars jest jeszcze blisko Jowisza, ale już biegnie na spotkanie Saturnowi, z którym przywita się o poranku w ostatni dzień miesiąca. Tymczasem na wieczornym firmamencie niepodzielnie króluje Wenus, osiągając maksymalną wysokość nad zachodnim horyzontem i wciąż nabierając blasku. Nawet nie trzeba jej specjalnie szukać, sama pcha się do oczu. dwudziestego ósmego marca dołącza do niej młody Księżyc, dopełniony światłem popielatym. Wraz z gwiezdnym Bykiem i Plejadami świecącymi nieco wyżej tworzą piękny obrazek. Nic tylko patrzeć lub robić zdjęcia. A przy okazji warto przypomnieć, że szkielet konstelacji Byka tworzą gromady otwarte gwiazd. Najokazalsza, układająca się w kształt głowy zwierza, nazywa się Hiady. Ich nazwa pochodzi z mitologii greckiej i bierze się od sióstr, które tak bardzo płakały po śmierci swego brata Hiasa, że Zeus z litości przeniósł je na niebo. Co ciekawe, wygląda na to, że Zeus nosi Hiady na twarzy, bowiem cały gwiazdozbiór Byka symbolizuje właśnie jego, uwodzącego piękną Europę. Życie bogów nie jest proste. Ale wróćmy do Hiad. Zawierają około trzystu gwiazd. Ogromna większość jest niewidoczna gołym okiem. Leżą sto pięćdziesiąt jeden lat świetlnych od Ziemi, a ich wiek szacowany jest na sześćset do osiemset milionów lat.
Najciekawszym i najjaśniejszym obiektem Hiad jest Theta Tauri, układ gwiazd podwójny optycznie, jednak grawitacyjnie Theta jeden i Theta dwa nie są ze sobą związane. Przez lornetkę prezentują się szczególnie atrakcyjnie, gdyż jeden składnik jest wyraźnie niebieski, drugi zaś złotawy. Bliźniaczo podobna do Thety jeden Tauri jest Ain. Schematycznie stanowi ona wierzchołek trójkątnej głowy byka, a w istocie wyobraża jego oko. I takie dokładnie jest znaczenie nazwy gwiazdy w języku arabskim. Ain to drugie oko. Pierwszym jest oczywiście Aldebaran, zwany czerwonym okiem byka. I tu pojawia się pytanie, jeżeli jest na niebie jakiś Aldebaran, to co on robi w byku, zamiast świecić w konstelacji Barana, jak sama nazwa sugeruje? Otóż, jak wspomniałem, nazwy wielu gwiazd zawdzięczamy średniowiecznym astronomom arabskim. Aldebaran dosłownie oznacza podążający za Plejadami. I rzeczywiście w swym ruchu na sferze niebieskiej gwiazda nieustannie goni Plejady, którym przyjrzymy się za chwilkę. Ciekawostką jest, że Aldebaran, choć z perspektywy ziemskiego obserwatora widać go razem z Hiadami, nie należy do tej gromady. W rzeczywistości znajduje się o ponad połowę bliżej nas niż one. Między innymi z tego powodu Aldebaran jest najjaśniejszą gwiazdą byka, a przy tym jest to ciało ogromne, o średnicy czterdzieści cztery razy większej od Słońca. Wraz z towarzyszącym mu czerwonym karłem tworzy układ podwójny. Ale to nie wszystko. Wokół Aldebarana w odległości półtorej jednostki astronomicznej krąży planeta, sześć i pół razy masywniejsza od Jowisza. Okrąża swą macierzystą gwiazdę w niespełna dwa lata ziemskie, czyli podobnie jak Mars w Układzie Słonecznym. Teraz popatrzmy raz jeszcze na drugie oko byka. Wieczorem dwudziestego dziewiątego marca właśnie tam zawędruje Księżyc, by zakryć gwiazdę Ain. Około dwudziestej pierwszej trzydzieści zniknie ona za ciemną krawędzią księżycowej tarczy, by po mniej więcej godzinie wyłonić się po przeciwnej stronie zza księżycowego rogala. Ain to gwiazda trzeciej wielkości, więc z łatwością jest dostrzegalna gołym okiem, ale dla udanych obserwacji zakrycia warto użyć lornetki. Wreszcie czas na Plejady. Najbardziej znana i charakterystyczna gromada gwiazd w byku wyglądem przypomina miniaturową kopię wielkiego wozu. To gwiezdne skupisko, znane w katalogach jako M czterdzieści pięć, jest powiązane ze sobą grawitacyjnie, ma wspólne pochodzenie i wiek. Nie do końca wiadomo, w jakiej leżą od nas odległości. Ostatnie dane wskazują na czterysta trzydzieści pięć lat świetlnych. Tworzą je gwiazdy młode, liczą sobie około stu milionów lat i gorące, stąd wyraźnie niebieskawa ich barwa. Dla porównania nasze Słońce liczy sobie cztery miliardy sześćset milionów lat. Plejady to siostry Hiad, zarazem córki tytana Atlasa i nimfy Plejone. Co ciekawe, w mitologii greckiej Atlas występuje jako pierwszy astronom w dziejach.
Cała rodzina zaklęta jest w gwiazdy. Oto para Atlas i Plejone prowadzi gromadkę swych córek. Jak przystało na siedem pięknych sióstr, błyszczą na niebie, dając się podejrzeć bez trudu. Najjaśniejsza nazywa się Alkione. Są zanurzone w pyłowej mgławicy, którą podświetlają, nadając jej charakterystycznego koloru. Nie jest ona widoczna gołym okiem. Ujawnia się dopiero na zdjęciach, przy czym wystarczy już kilkudziesięciosekundowa ekspozycja, by ją utrwalić. Tak naprawdę jest to cały kompleks obłoków materii kosmicznej, z których najokazalszym jest mgławica Merope. Właśnie tam już trzeciego kwietnia zajrzy Wenus. Będzie to jedno z najbardziej widowiskowych zjawisk na niebie w całym dwa tysiące dwudziestym roku. O nim opowiem w kolejnym odcinku. Owocnych obserwacji. Piotr Majewski.